Cześć! Chciałabym dziś opowiedzieć Wam o aplikacji, która znacząco odmieniła moje czytelnicze życie. Otóż zanim poznałam tę aplikację, byłam takim typowym czytelnikiem uwielbiającym książki papierowe, ale też wydającym przeogromne wręcz sumy pieniędzy na książki właśnie. Zapytacie pewnie, no dobrze, Ula, wszystko fajnie, że wydawaniu mnóstwa pieniędzy, ale są przecież biblioteki. Wiem. Niestety z powodu swojego zapominalstwa wiecznie zapominałam o oddawaniu książek do biblioteki, a wiecie, no to generowało ogromne kary, jakieś niesy-, niesympatyczne sytuacje z, z paniami bibliotekarkami. Wiecie, jak to jest. Zapomniało się oddać książki, więc człowiek przeciągał, bo przecież wstyd. Im dłużej się przeciągało, tym dłuż, większe kary były naliczane i tak dalej, i tak dalej. I tak to trwało w nieskończoność. Wszystko zmieniło się w momencie, kiedy przekonałam się do czytnika e-booków. A było to e, dobrych kilka lat temu, już w tej chwili, żeby wam nie skłamać, że cztery albo pięć lat temu. Podróżowałam wtedy bardzo dużo na linii Łódź-Warszawa i szczerze mówiąc, dźwiganie książek było po prostu dla mnie zbyt dużym wysiłkiem. Wiecie, jak wygląda damska torebka, prawda? Multum rzeczy i w tym wszystkim jeszcze książka, zazwyczaj jakaś cegła. Zabójstwo dla kręgosłupa. W tym momencie przekonałam się do czytnika e-booków, a razem z nim stopniowo poznawałam ten nowy, czytelniczy, elektroniczny świat. W pewnym momencie natknęłam się na aplikację, o której chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Mówię tutaj o, o aplikacji polskiego producenta, mianowicie o Legimi. Z pewnością nie jeden z Was słyszał już o Amazonie, czyli o tym portalu, który wspiera czytniki marki Kindle. Tam można zakupić sobie książki. Coś podobnego stworzył polski producent, gromadząc w swojej bazie wszelkiego rodzaju nowości wydawnicze. To znaczy, mówię wszelkiego rodzaju, ale mając tu na myśli przede wszystkim różne typy literatury. Natomiast musicie od razu na wstępie wiedzieć, że nie wszystkie wydawnictwa, większość, ale nie wszystkie, wspierają Legimi właśnie. Nie wszystkie wydawnictwa godzą się na to, żeby swoje pozycje udostępniać w abonamencie tego dostawcy, ani w ogóle w jakimkolwiek. Dlatego, no powiedzmy sobie szczerze, ta aplikacja nie eliminuje ogólnie kupowania książek papierowych, ale w znaczący sposób zmniejsza tę ilość. W związku z czym spora suma pieniędzy zostaje w naszej kieszeni. Zapytacie, jak to działa? No, nic bardziej, nic prostszego. Trzeba mieć czytnik e-booków. O tym, o tym, jak go zdobyć, to za chwilę opowiem. I jakie czytniki są wspierane przez Legimi właśnie. Natomiast tak, mając czytnik, rejestrujemy się na stronie Legimi, podam Wam link w opisie, gdzieś tam. Rejestrujemy się, zakładamy konto, mamy wówczas możliwość siedmiodniowego okresu próbnego, po którym możemy zdecydować, czy ta forma nam odpowiada, czy nie. Dostępne są dwa warianty abonamentu. Jeden zawiera wyłącznie e-booki i on kosztuje trzydzieści trzy złote miesięcznie. Jak widzicie, jest to koszt tak naprawdę jednej książki, więc yy, i to bez zniżek, bez promocji. Yy, Często czytamy więcej, my mole książkowe wydajemy dużo więcej pieniędzy miesięcznie niż te trzydzieści trzy złote. Stąd yy, uważam to za bardzo korzystną ofertę. Drugą opcją jest zakup abonamentu łączącego w sobie e-booki i audiobooki, który to zakup kosztował Was będzie czterdzieści złotych miesięcznie. Jest jeszcze opcja specjalna dla abonentów sieci Play, gdzie tak jak ja płacę, to płacę w tej chwili dwadzieścia złotych miesięcznie, z tym, że mówimy o wersji dla samych e-booków. Wykupujemy taki abonament, musimy mieć, powiadam, czytnik. A jakiż to czytnik? No tutaj pojawia się problem, bo marka Legimi wspiera czytniki dwóch tylko producentów, a mianowicie Pocketbooki, i ja akurat z takiego korzystam, i Inkbooki. Inkbooki Wam odradzam, jeżeli kiedyś zechcecie usłyszeć dlaczego, chętnie o tym opowiem. Można taki czytnik nabyć oczywiście w dowolnym elektromarkecie.
Jak najbardziej. I ja tę opcję Wam polecam. Natomiast można też, jeżeli nie chcemy albo nie mamy możliwości nabyć urządzenia w sklepie, można też zamówić go wraz z abonamentem, tylko wtedy no, to, to działa mniej więcej tak, jak kiedyś działały telefony za złotówkę na, przy abonamencie usług telekomunikacyjnych. Starsi widzowie pewnie pamiętają, młodsi może niekoniecznie. I ja szczerze powiem, kiedyś próbowałam to liczyć, to nie bardzo się opłaca. W każdym razie, kiedy już zarejestrujecie się, nabędziecie taki abonament, zdecydujecie się po okresie, po okresie próbnym z niego korzystać, wówczas działa to jak taka wirtualna biblioteka. Mamy ka- katalog, z katalogu możemy wybrać sobie interesujące nas, nas książki. Katalog jest aktualizowany co tydzień, on o porcję nowości. Te nowości są, kochani, kategoryzowane zgodnie z naszymi upodobaniami. No, czyli y, mamy dział kryminału, mamy dział literatury faktu, y, mamy dział y, literatury psychologicznej, naukowej, humanistycznej, mamy też obyczajówki i wszelkiej maści horrory. Y, jak powiedziałam, ten katalog jest aktualizowany raz w tygodniu. Y, możemy sobie taką dowolną książkę pobrać. I tutaj uwaga, bo użytkownicy czytników marki Pocketbook czy też Inkbook mają nielimitowany dostęp do zasobów Legimi, czyli w tej cenie, o której Wam wspominałam, możemy ściągnąć sobie nawet i trzydzieści książek miesięcznie, jeżeli jesteście w stanie tyle przeczytać, to zapraszam jak najbardziej. Natomiast problem pojawia się, jeśli jesteście użytkownikami urządzenia marki Kindle, ponieważ Legimi owszem udostępnia swoje zasoby na Kindle właśnie, jednak jest to w pewnym ograniczonym stopniu, mianowicie w ilości siedmiu książek miesięcznie. No, podejrzewam, że jest to i tak taka liczba, która większości statystycznych Polaków oczywiście spokojnie wystarcza. Sprawa jest naprawdę prosta. Jeżeli chodzi o sam, o sam tutaj portal Legimi, to jest on bardzo intuicyjny w obsłudze, bardzo prosty. Możemy swoje zasoby przeglądać, katalogi, zarówno na telefonie, na tablecie, jak i w przeglądarce komputerowej. Możemy swoje zasoby porządkować w formie kolekcji, tudzież półek.
Możemy przeczytaną do końca pozycję ocenić i wówczas na zasadzie rekomendacji, porównania, system, algorytm tej strony poleci nam pozycje, które potencjalnie mogłyby nam się spodobać. Brzmi pięknie, prawda? Nigdy więcej fejków książkowych. No, prawie nigdy. To, co na pewno jest na plus, to, moi drodzy, pomoc, support Legimi. Pracują tam naprawdę wspaniali, cudowni ludzie, którzy odkąd używam tej aplikacji, a trwa to już, tak jak powiedziałam na początku, około pięciu czy czterech lat, jeszcze nigdy ci ludzie nie zawiedli mnie. Kiedy potrzebowałam ich pomocy z różnych przyczyn, czy to z, z powodu zepsutego czytnika i potrzeby aktywowania konta Legimi na nowym, czy to z powodu jakichś problemów technicznych, które były po stronie nawet ich, nawet serwerów, zawsze dostawałam rzetelne, spokojnie udzielone informacje i w miarę możliwości błyskawiczną pomoc. Jeśli mówię błyskawiczna, mam na myśli pomoc w ciągu nieraz piętnastu minut, maks dwudziestu czterech godzin. Nigdy nie zdarzyło się, aby mój problem nie został rozwiązany po dwudziestu czterech godzinach, a najczęściej to była kwestia godziny, czy nawet pół. Jeżeli zatem jesteście molami książkowymi, którzy uwielbiają czytać, ale wiecznie słyszą, za dużo pieniędzy wydajesz na książki i gdzie ja te książki twoje mam wreszcie pomieścić? Człowieku, zdecyduj się. To Legimi jest rozwiązaniem dla was. Ja tutaj w opisie, jak mówiłam, podlinkuję wam mm, stronę, gdzie będziecie mogli założyć konto Legimi. Jeśli to zrobicie, to będzie to prawdopodobnie link afiliacyjny, bo jeszcze z czasów bloga, którego prowadziłam, miałam współpracę z Legimi. Jeśli uda mi się, będzie to link afiliacyjny ode mnie. Jeżeli z tego linku założycie konto na Legimi, ja mówię o tym otwarcie, otrzymam prawdopodobnie pewną kwotę pieniędzy. Oczywiście ona, to nie są jakieś ogromne pieniądze, dla Was to niczego nie zmieni. Ja natomiast no, będę miała fundusze na rozwój kanału. Gdyby się okazało, że jednak nie jestem w stanie umieścić linku afiliacyjnego w opisie z jakichś powodów, będzie o tym informacja, że link, który tam wstawiam, nie jest linkiem afiliacyjnym, bo chcę być z Wami szczera. Dzięki za uwagę. Cześć!